Siema, widzę, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie na C S G O Skins. Tutaj macie zwycięzcę poprzedniego odcinka. Serdeczne gratulacje, odezwij się na privie na Discordzie. Przypominam o używaniu kodu zunaya, który daje wam dziesięć procent stałego bonusu do depozytu oraz dwadzieścia procent na start. Oraz daje wam szansę na wygranie kilku skinków. Proszę bardzo, tutaj skinki są dostępne. Wymień swoje skiny na PirateSwap. Odbierz darmowe dziesięć dolarów przy pierwszych wymianach oraz trzydziestopięcioprocentowy bonus do wpłat z moim kodem zunaya. Dzisiaj muszę sobie jakoś poprawić humor po poprzednim odcinku, więc potwieram sobie może jakieś takie ciekawsze mm, skrzynki, troszkę droższe może, bo liczę na fajną odkłódkę w tym odcinku. I co, no, y, nie odkuję się na jakichś skrzynkach, które są warte trzydzieści złotych, nie? Znaczy, niby się da, ale ja chcę szybko, ja chcę na już. Więc pasowałoby właśnie tutaj troszkę podkręcić śrubę i grać na wysokich stawkach, tak? Duże ryzyko, ale też duża wygrana potencjalna. No, na tej skrzynce to tak średnio. Może tutaj Wild Gloves. Oho, ho. Co to jest warte? Ciekawe w ogóle, ile by tu kosztował Jester. Sprawdźmy. Nie gramy na Jesterze na tej skrzynce. Nie, nie, nie. Nie ma opcji. No na razie straszne gówniane mamy te, te dropy tutaj. Nie podoba mi się to. A może by tak zbuścić sobie ją chociaż? Muszę najpierw zobaczyć, ile by to kosztowało. Kurde, sporo. No ale okej, niech tam będzie. Ach, nie stracę. Znaczy nie, nie stracę. Wygram dużo fajnych rzeczy, tak? Proszę, Mega Big Win. To nie jest Mega Big Win, ale jest lepiej. Jest lepiej niż było. Oho, proszę, niech będą coś warte. No. Dobra, ostatni raz, bo tutaj strasznie dużo pieniędzy przepalam. Kurde bela. Idziemy stąd. Supreme Knife. Jedną można otworzyć. O! No i, no i coś ciekawego w końcu. Ale tylko dwa tysiące myślę? A, bo well worn. Dobra, tworzymy sobie jeszcze raz. Blue Steel Paracord. Na minus, dobra. Tutaj stąd sobie może pootwieramy troszkę. Tych za sto parę. Mamy Wildfire A W P.
Na plus mamy... Na plus! Ojojoj, ale żem powiedział! <laughs> E, mamy ten, na start jakąś tam przebitkę przynajmniej. Ale tu też jakiś syf, no nie podoba mi się to, ja potrzebuję dopaminki. To mi nie daje tego. Dragon Storm to było dużo warte z tego co pamiętam. Nie tak dużo jak zapamiętałam. <laughs> E, no cóż, e, dobra, tu też jest stypa, tu... To, to, to... A jednak coś tam chodzi. Troszkę lepiej niż sobie to zapamiętałam. Niż pomyślałam, co ja gadam. Dobra, mamy A K M Press. Za ile? Za mało, więc idziemy. Vaporwave. Vaporwave case. Let's go. O, o, o! No i fajnie. No i mamy sobie emeczkę taką ciekawszą. Cudownie. Ale daj mi coś z tego. Aha, aha, to by było miłe. Chyba nawet dropnęłam tutaj tego fejda w tej skrzynce. Albo nie w tej, nie pamiętam. Dziury w mózgu. Dlatego widzowie, pamiętajcie, pijcie wodę. Yy, śpijcie dużo, odżywiajcie się dobrze, żeby wasz mózg działał prawidłowo, a nie tak jak mój. Mm, no. Korzystając z okazji, możecie napisać właśnie, jakie macie sposoby takie swoje na dbanie o zdrowie. Nie na zasadzie właśnie, że łe, piję wodę, łe, ym, mm, takie rzeczy, tylko po prostu coś takiego fajnego, co mogłabym od was zapożyczyć, żeby zadbać bardziej o siebie. I to będzie dzisiaj hasłem konkursowym. Także właśnie, trzeba otworzyć skrzynkę dla was, co macie do w ogóle do wygrania, ale to już możecie napisać komentarz, zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Wild Child U M P. Dobrze. Także jeżeli chcielibyście wygrać tego skinka, to tak jak mówiłam przed chwilą, zostawcie komentarz, jakie macie tipy na dbanie o swój organizm, o swoje zdrowie psychiczne, fizyczne, whatever, nie? Mm, bo pasowałoby, żebym trochę ja zaczęła o takie rzeczy dbać. Także chętnie poczytam, jakie macie na to swoje sposoby. Mamy sobie tutaj już e, też poprzedniego odcinka e, skinka na giveawaya. E, także odbieramy je sobie szybciuteńko. Dobra, więc lecimy dalej. Anarchy Case. Player Tour za dwa. Ale Decimator jest za trzysta złotych ponad. Spoko.
Hmm. A może by tu Jestera walnąć, tylko Jester to będzie drogie, skoro tu jest Butterfly yy, Doppler. Mhm, no i za dwa tysiące! Ja P D, dobra, puszczamy to. Kurde. No troszkę lipnie. No kurwa mać, no! No nie tak! Nie fajnie. Phase trzy za ile? tysiąc pięćset. Nie no. Koska. Huntsman Knife. Ale gówno warte. Jezus Maria. Nie podoba mi się to. Asimov, ale nie będzie warte dwa tysiące dwieście. Ale sraka. No daj mi coś w końcu, proszę, błagam, dajcie mi coś. Żebym była zadowolona, żebym poszła spać szczęśliwa, a nie smutna. A póki co się na to zanosi. Fire Serpent! Let's go! Let's go! I to jest to, o czym mówię.